Што sy wam powiem? Po świcie chodziat anheły. Lubiat świt, lubiat ludej. Każdej ludyni, jaka przychodzi na świt, dają wid sebe podarunki. Kiedby ludzie dobry ich używali, żyłoby im się jak w raju. Na żal, po zemli chodziat tiż frasy. Są to naprawdę wredne kreatury. Czasem ludziom roblat kryłdu, ale największy radis im sprawlać, jak ludzie sami sobie bidu rychtują. Historia, jaką chcę wam opowisty, wydarzyła się na Lemkowyni. Dość dawno, bo wtedy dido waszego dida był jeszcze małym chłopciom. Pid Krynycią bidnej Lemkyni narodził się synok. Choć dała jemu takie horde imię Epifan, od urodzenia był słaby, powilny i ciężko się jemu gadało. Po chorach chodził wtedy jeden anheł, Nikifor. Bardzo podobała się jemu Krynycia, lemkiwskie chory i cerkwy. Dał win epifankowy pędzelok, farby i wielki talent malarski. Żeby win krasu tych gir rozdawał ludziom. I tak też robił. Chodził po Lemkowyni, zbierał w pamięci krasu gir, seł, misteczok, cerkow i ikon. A potem to wszystko malował. Prosto i szczero. W tym samym czasie po Lemkowyni chodził jeden fras. Spokusnik. Bardzo mu się to nie podobało, że to ktosi maluje cerkwy, światych i angelił. Nie mógł zabrać epifankowy talent, za to próbował jego obmanyty. Słuchaj, Epifanku, daj le mi swój talent, a dam tobie wielkie bogactwo. Będziesz miał kupesa groszej, lem nie maluj już tych cerkow i angelił. A kto inszy bude ich malował? Nichto, nichto nie bude ich ogladał. Oj ni, frase, ni, to wszystko, što heł widno, trzeba rozmalowaty. Świt za skoro się zmieniat. To tu krasu trzeba rozmalowaty tut i teper. Zakla jeszcze heł je. Fras się rozgniewał, ale nie miał wece czasu, bo sam diabeł zaklikał wszystkich frasił do pekła. Kazał win rozswaryty ze sobą wszystkich ludej, po ciłym świcie, na raz. Ludziom wse leksze było słuchaty frasił jak angelił. Z tej swarni zaczęła się jedna straszna wina, a potem druga, jeszcze hirsza.
Po wojnach frasy zadowoleny z sebe przyszli do korczmy do Krynyci świadkułaty swoje diło. Wtedy spokusnyk zas zobaczył Epifana, jak той dalej malował krasu hir, angelił i światych. Inszy frasy z niego się śmiali, że nie może daty sobie rady z kalekem syrotą. Spokusnyk podumał, że nachwaryt Epifanka, żeby wyjechał z Krynyci i takim sposobem pozbudę się jego z oczej. Підійшов до нього і радить. Видиш, Epifanku, ludej w tamtym hardym pociachu, jak se siedziat wychidni się tiszat, što ichajut posmotryti na insze miejsca? Może tyż bys tak desy pojechał? Mam tu nawet dla tebe biletyk. Nie, spokusnyku, de inde może je insza krasa. Lem mi angel dał talent, sztobym to ty chory maluwał. Radujem tobie, što jak pojicham, nie bude komu ich maluwaty. Rozzłostł się spokusnyk. Nie trzeba mi tu tych twoich cerkow. Jak nie prestanesz maluwaty, to tak ty zrobię, što nikt w Krynyci nie bude znał nawet twego imena. Oj, spokusnyku, što tam moje imię? Ta krasa ważniejsza i від мене, i від тебе, bo to ona pokazuje ludziom, što dobre, a što złe. Oj, zejdziesz ty mi z oczy, Epifanku. Nikt to już tia tak nie nazwę, a pojechać odtal to pojechasz, le minszyma wagonami. Z dawna jem dumał, że to z tyma lemkami heł same problemy. Wsiady stawlają mi to ty cerkwy i kaplyczki. Już ja się za to to wozmu. Spokusnyk nachwarył jednego starostu, żeby tot kazał wszystkich lemkił wywesty z gir tak daleko, jak lem można. I tak się stało. Wszystkich lemkił razem z Epifanom z rozkazu starosty wiejsko wsadyło do bydlaczych wagonił i wywezło na kinec kraju.
Чого плачеш, чом нарічеш, чого тобі жаль? Того літа зеленого, того життя минулого, що єсть Nikifor wziął.
Epifan nie mógł się widnajty w nowym miejscu. Nie było tam hir, ani cerkow. Próbował nachwaryty inszych lemkił, żeby wertaty w gory, lem przez jego mowu nikt nie znał, što win rady. Trudno, podumał, wernu sam. Spakował kosok chliba, wziął torbu i piszał.
Чого płaczesz, czom naryczesz, czego tobie żal? Żal mi hory i doliny, Żal kamincia i łozyny, што jest mi ich wziął.
Była to długa i ciężka doroga, ale w końcu udało się ją wernuty do Krynyci. Smuczeny, ale zadowoleny, Epifan sił sobie na murku i jak to mał w zwyczaju, wyciachnął farby i począł malować. Ale w gorach nie było już Lemkił. Mieszkali to inszy ludzie. Nikt nie znał Epifana i nie chciał kupować jego malunkił. Przypomniał sobie wtedy, że spokusnik radył o jego imeny i zrobiło mu się przykro. Deptakom išoł wtedy angel, Nikifor. Czego płaczesz, Epifane? Wojsko wywezło odtal wszystkich Lemkił i nikt w Krynyci mene nie zna. Takim sposobem spokusnik zabrał mi moje imeno. Nie mam siły, što prekonaty Rusyniu do wertania. A moi malunki chyba się ludziom nie podobają, bo nikt nie chce ich kupować. Nie płacz, Epifanku. Fraz zabrał tobie imeno, to woz sobie moje. Pysz się teper Nikifor. To dobre imeno wse dla mene było szczęśliwe. Mało kto takie nosyt, za to lekko bude tebe zapamiętaty. I budź terpliwy, bo nie takie malarstwo dobre, što się dobry prodaje. A lemkami swoją siłą się nie przejmuj. Może i z tebe najsłabszy lemko, ale pierwszy, który mał widwagu wertaty. Siły tiła masz tylo, kilo treja, lem zważaj, sztoby siły ducha tobie nie zabrakło. Leksze się zrobiło Epifanowi na serce. Wid toho czasu swoje malunki podpisywał Nikifor. Imię Nikifora z roku na rik zapamiętowało sztoraz to wece ludaj, a jego malunki spodobali się nawet dejakim malariom, što odpoczywali w Krynyci. Do spokusnika diszła nowina, što w Krynyci teper jakysy Nikifor cerkwy maluje. Zazłostył się, jak to mam w zwyczaju. Toż prochnął z Krynyci Epifana, a tuż to jakysy drugi malar przyszł. Piszą win na deptak i aż jego z nich zwaliło. Na murku sidył Epifan, lem nazywał sebe teper Nikiforem. Spokusnik zaraz pobiegł do starosty i zaskazał wygnati Nikifora. I zas jego wywezli. Ale Nikifor już po dorozie znał, że pokla bude mał siły, bude wertał do Krynyci i tak też zrobił. Wernął do Krynyci i drugi raz.
Cudownie idu, do mania czeka Bo moja mamoczka, bo moja mamoczka wodyczki nie mają. Bo moja mamoczka, bo moja mamoczka wodyczki nie mają.
W wertaniu Nikifora diznał się sam diabeł. Pohrozil spokusnykowi, że jak nie prognat malaria z Krynyci, to win prognat od tamal spokusnyka. Tot podumał, że jeszcze raz spróbuje go obmanyty. Piszą do Nikifora i radyt. Słuchaj no, jak prestanesz malowaty to ty cerkwy, światych i angeliów, to zrobię tobie wystawy po ciłym kraju. Maluj robitników, sportowców, silnych ludzi, z powagą na licy. Takie teper się ludziom podobają. Już duże malari udało się jemu takim sposobem obmanyty. Dawał im wystawy, lem zabierał talent i skoro o nich ludzie zabowali. Ale Nikifor taki nie był. Znał, što chce malować. Što mi po tych wystawach, jak nie to, što chcу, bude tam wystawlene. Gadam tobie, prestan mi to ty cerkwy malowaty, bo zas tebe z hir wywezu. Id już od mene, spokusnyku, ja wse w to ty chory budu wertał, choćby z nia i na kraj świta wywez. Spokusnyk na to proklinał takima słowami, što ich nie choden powtariaty. Zas polecił do starosty i zas wywezli Nikifora. Nikifor i trzeci raz wernął się w gory, a po dorozi spotkał peska, takiego samego mandriwcia jak win. A może to było już pierwsze? Hmm. Tak czy siak dał jomu imię Hałko. Od teper Nikifor już nigda nie był sam, a malował jeszcze kraszcze jak pierwsze. Diabeł za karu prochnął spokusnyka daleko z Krynyci i zabrał jomu jeho imeno. Także mał win to samo, što Epifankowy zrobił. Nikiforowy nichto już nie dokuczał. Jeho malunki były insze od tych wszystkich smutnych, silnych ludzi, što ich reszta malariów to malowała. I za to się ludziom podobali. Nikifor piznał w kincy i dobrych ludzi, što się nim zaopiekowali. A jeho malunki wkazowali najkraszcze galerii nie lem w Polsce, ale i po całej Europie. Pisali o nim knyżki i krutyle filmy. I tak oto terpliwość Epifana, Nikifora i jeho syła została nahorodzena. Ostatni z Lemkił, biedny, słaby i chory, stał pierwszym. Piznał jeho ciły świt. I tak jak win, pokochał to tych gory, cerkwy, światych i angeliów. Po rokach inszy Lemky ślidamy Nikifora wertali w gory i przypomnuli świtowi, że to imeno krynyckiego malaria Nikifora to Epifan, drowniak z nazwiska.
Гадают, што в небі, як święty Petro witał Epifana, to nisko jomu się pokłonił. Bo tak jak święty Petro trzy razy zaprzeczał swojej wiry, tak Epifan, Nikifor, trzy razy jej dotrzymał. Tak kończyć się ta opowieść. Pamiętajcie, doroheńki, nigdy nie śmiejte się zo słabszych, lem wirujte w nich i w sebe.
Chory moi, chory, zeleny, w prekrasnym winocku spletenym, szowkową trawyczką nakryty, rokami, wikami zabyty. Szowkową trawyczką nakryty, rokami, wikami zabyty.